Apel do senatorów Rzeczpospolitej Polskiej w imieniu mieszkańców gminy Witnica, a w szczególności mieszkańców Białczyka i Pyrzan. Apeluję do senatorów Rzeczpospolitej Polskiej o poparcie zmiany ustawy o ochronie zwierząt, której efektem będzie likwidacja ferm norek. Fermy zwierząt futerkowych, które dzięki silnemu lobbingowi hodowców są gospodarstwami rolnymi, a odpad poprodukcyjny stał się obornikiem, nie tyle nie dbają o dobrostan zwierząt, choć i tutaj pewnie e, można znaleźć wiele zarzutów, a zatruwają i niszczą życie sąsiadom, czyli nam, mieszkańcom. Zasięg oddziaływania takiej fermy przekracza dwa kilometry, a niektóre domostwa znajdują się w odległości dwustu pięćdziesięciu metrów. Uciekające z hodowli norki zagryzają drób, ale to najmniejszy problem w tej całej historii. Politycy często zapominają o ludziach, którzy muszą mieszkać w sąsiedztwie ferm. Jako mieszkańcy Pyrzan i Białczyka od lat zderzamy się z bezsilnością urzędników i instytucji, walcząc o poprawę warunków środowiska, w którym mieszkamy. Co roku jesteśmy nękani przez plagowe ilości much, które pojawiają się już w kwietniu i występują do października. Jeśli ktoś mówi, że u niego jest też dużo much, to zapraszam do nas na kawę w czerwcu lub lipcu. Obiadu nie zjesz, kawy nie wypijesz na tarasie, chyba że po zachodzie słońca. Ale wtedy mamy inne atrakcje. Jednak muchy to nie wszystko. Oprócz tych niebezpiecznych pasożytów, które roznoszą różne choroby, zderzamy się ze strasznym odorem. Nieprzyjemna, a wręcz uciążliwa woń towarzyszy nam od późnej wiosny do czasu uboju. Szczególne natężenie tego zapachu jest wieczorem i w nocy, a tym samym okna nie otworzymy, a gryzący w gardło smród negatywnie wpływa na nas wszystkich. Jako mieszkańcy wsi zdajemy sobie sprawę, że produkcja rolna ma swoje zapachy i je rozumiemy. Rozumiemy zapach bydła, rozumiemy zapach obornika wytworzonego w ich chowie. Rozumiemy zapach rozsypanego obornika po polach, wylewanej gnojowicy na wiosnę. Rozumiemy to jako mieszkańcy wiosek, terenów wiejskich.
Rozumiemy hałas maszyn podczas żniw, ale nie rozumiemy, dlaczego zgotowano nam taki los, że nie zadbano o nasz dobrostan. Nie słuchajcie tych, co mówią, że ustawa uderzy w rolników, bo nie uderzy w prawdziwych rolników, a w przemysł futrzarski, który udaje produkcję rolną. To taki wilk w owczej skórze. Poprzednia próba zmian w tej ustawie pokazała, jak duży wpływ na nasze życie mają lobbyści przemysłu futrzarskiego. Dlatego w imieniu mieszkańców miejscowości takich jak Białczyk i Pyrzany apeluję o głośne tak dla, dla zmian w ustawie o ochronie zwierząt. Głosując na tak dla zwierząt, zagłosujesz na tak dla nas, mieszkańców sąsiadujących z fermami. Artur Stojanowski, radny Rady Miejskiej Witnicy, ale i mieszkaniec terenów wiejskich, rozumiejący ten problem. Apeluję do Was, senatorowie Rzeczpospolitej Polskiej. Zagłosujcie na tak. Da, na tak dla zwierząt, na tak dla nas, mieszkańców.